Pa. Jak wyszedł na wierzch od razu.
Młody mi pokazuje, jak to działa na tej wędce i raptem łup prawa znowu. Skubane. Zobaczymy, co tym razem. Niech zgadnę. Karpiszon. <laughs> Pójdzie wiele?
Nie, tam chyba nie. On idzie tutaj tak.
Mhm. Może Japoniec, bo tak nie walczy, albo mały jakiś.
Nie, karp, on od razu tam wynurzył.
Tak? Idzie, idzie, idzie. Dawaj, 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 ucieknie w ten. Ale pogoda się piękna trafiła. Rano deszcz padł, a teraz coraz ładniej. Słońce ma być.
Idealno na ryby.
No, słońce ma być, nie? Potem odejdę, bo w pysk dostanę. <laughs> Ale nawet dziad nie wyskakuje. Zobacz. No, truskawka czy co tam? Cały czas. Nie, no już masz go, kurde. O, nie udało się. Mam. O, miałem. Ty ładny. O, to ty, to ważysz, panie.
Ale jaki ładny.
Na pewno jest ciężejszy niż poprzedni, który miałeś. Och, no. Oj, dobra. Ale piękny. Odpinka i zobaczymy wagę. Dobra. Nawet wyciągając czułem, na pewno ma ponad czwóraczka, nie? Cielaczek. Czy się mylę? Ty, czwórka, znowu to samo. To co ja?
Tak może
4200 to 3700 gdzieś tak. Łapiemy, czekamy na większe prosiaki. Ile tu największy wyciągnąłeś?
8 kilo.
8 kilo. No to już ja to nie widziałem nawet takiego na żywo.
Kurwa.
No i poszedł elegancko.